Śnieżka produkcji Disneya jest już po premierze. Rachel Zegler po zerwaniu się z PR-owej smyczy korporacji, jaką niewątpliwie jest Disney, zaczęła przed premierą wypowiadać się dość ryzykownie o wolności Palestyny, przeciwko Trumpowi i jego wyborcom. Aktorka chyba zapomniała, że skoro Trump wygrał wybory, większość Amerykanów musiała się za nim opowiedzieć, więc tym samym uderzyła bezpośrednio w większość amerykańskich widzów. Niektóre wypowiedzi, nawet jeśli nie atakowały nikogo, stawiały aktorkę w bardzo narcystycznym i aroganckim świetle, zdecydowanie nie przyciągając fanów do jej osoby czy filmu. Po premierze okazuje się, że zły PR to dopiero początek katastrofy. Film nie broni się ani aktorsko mimo starań Gal Gadot, ani scenariuszem, który jest bardzo niespójny, ani nawet CGI, który sprawił, że siedmiu krasnoludków wygląda jak gromada pogryzionych przez pszczoły bawarskich ofiar wielopokoleniowego kazirodztwa. Na IMDb mamy okrągłe 1,5 gwiazdki na 10, a na Filmwebie 2,6. Widzieliście ten film?